Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Choujin Sentai Jetman. I w tym odcinku do drugiej planszy, czyli do planszy B, pójdziemy niebieską jaskółką, ponieważ Swallow to nie jest wróbel, tylko to jest jaskółka, tak jak powiedział mi to Octopus, e, pokiełbasiło mi się ze Spearowem. I nie, nie chodzi o tego, o tego Pokemona Spearow, po prostu znaczy wróbel w języku angielskim. E, takie błędy się zdarzają. Jak pewnie zauważyliście, grę zaczynam kompletnie od początku i nie przeszedłem jeszcze planszy A, ale to dlatego, że pomyślałem, że powinienem nagrać odcinek po tygodniu, po świętach w nowym roku, a nie mam specjalnie dużo czasu, żeby całą grę przechodzić, więc przejdę chociaż planszę B, żeby później mieć to z głowy. I żeby uniknąć sytuacji z rodem z poprzedniego odcinka, przeszedłem tą planszę kilkukrotnie. Kilka razy na emulatorze i kilka razy na Pegasusie. I muszę przyznać, że ta gra na Pegasusie chodzi mi ociupinę wolniej niż na emulatorze. Nie jestem pewien, czy ma to jakiś związek z wersją, czy ze sprzętem, czy też programem. Naprawdę ciężko mi jest stwierdzić, nie znam się za bardzo na takich rzeczach. Wszystko, co ja jestem w stanie stwierdzić, to to, że odrobinę wolniej chodzi mi mimo wszystko Choujin Sentai Jetman na Pegasusie niż na komputerze. I nie jest to pierwszy taki przypadek w moim, w moim życiu. Kiedy, kiedy gram na, w Sonika na emulatorze, ten również chodzi mi szybciej niż Sonic na konsoli. Chodzi mi o Sonic the Hedgehog jeden na Sega Mega Drive. I tutaj najlepiej jest użyć naszego super ruchu, ponieważ po prostu mamy zbyt wielu przeciwników na ekranie. Chociaż słyszałem, że może mieć to związek właśnie z wersją gry, ponieważ japońska wersja jest podobno wolniejsza od amerykańskiej, czy coś takiego. Amerykańska wersja Sonika podobno jest najszybszą ze wszystkich. Nie wiem, czy to jest prawda, czy też nie. Jak również... Znaczy, no, na początku, na początku chodziło w ogóle o kontroler, ponieważ nie zdawałem sobie sprawy, że niektóre kontrolery zamienne do Segi Mega Drive mają przycisk, który, przełącznik właściwie, który pozwala odpalić grę w zwolnionym tempie. To jest naprawdę ciekawe, chociaż niezbyt, niezbyt przyjemne. Rzeczywiście być może niektóre skoki wykonuje się dzięki temu łatwiej, ale gra się niestety przez to dość nieprzyjemnie. No ale mniejsza z tym. Tutaj jeszcze nic chyba nie powiedziałem o samej, o samej planszy.
I jak pewnie zdążyliście zauważyć, Choujin Sentai Jetman tak naprawdę ciężko nazwać jest platformówką. Jest to bardziej gra typu run and gun. W samej kontrze mieliśmy więcej platform, po których trzeba było skakać niż w tym. Tutaj mamy właściwie tylko i wyłącznie podłogę z jakimiś, z jakimiś schodkami od czasu do czasu i całe mnóstwo przeciwników, których musimy, musimy wyeliminować. Platformówka raczej kojarzy mi się z grą, w której trzeba skakać, by zwyciężyć. Tutaj skakanie jest co najmniej opcjonalne. Ale gra mimo wszystko bardzo mi się podoba i, na, i w trybie bardzo trudnym potrafi naprawdę stanowić, stanowić spore wyzwanie. Pomimo tego, co powiedziałem w poprzednim odcinku, nazywając tę grę dosyć prostą. Myślę, że właśnie chodzi głównie o to, że muszę jednocześnie mówić i grać, wtedy jest znacznie, znacznie ciężej. <laughs> A, ale powiem też, że gry właśnie typu Choujin Sentai Jetman najbardziej kojarzą mi się z Pegasusem. Mega Man jest w porządku, Mega Man ma bardzo dobrą muzykę, ma bardzo ładną oprawę graficzną, gra się w niego świetnie, ale nie kojarzy mi się z Pegasusem, może dlatego, że w młodości nie miałem tej gry na Pegasusa. Choujin Sentai Jetman też w młodości nie miałem, dostałem ten cartridge znacznie, znacznie później, może kiedy miałem siedemnaście lat. Ale ta muzyka i ta oprawa graficzna wręcz krzyczy Pegasus. Te nieco rozmazane postaci bez konturów i bez twarzy i ta muzyka, przede wszystkim ta muzyka nie jest najświetniejsza, jaką słyszałem na tym sprzęcie, absolutnie nie. Ale brzmi Pegasusowo. I jeżeli, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, ona po prostu brzmi jak coś, co wydobywa się właśnie z tej konsoli, a nie coś, co po prostu ośmiobitową muzykę udaje. I muszę przyznać, że bossowie w tej grze wyglądają dość zabawnie, mają zdecydowanie unikalny wygląd. Tutaj na przykład walczymy z ogromnym człowiekiem z, z aparatem zamiast głowy i mieczem zamiast ręki. Naprawdę nigdy nie oglądałem Choujin Sentai Jetman, oglądałem Power Rangers i tam również zdarzały się nietypowe potworki, ale nie przypominam sobie ogromnego aparatu. Chociaż nie, ogromny aparat widziałem w jednym anime, ale to w ogóle z niczym nie związane jest, więc mogę równie dobrze odpuścić sobie ten, ten temat. Yy, I co do specjalnych ruchów, właściwie chyba nie pokazałem, że możemy skakać, ale skok przydaje się tylko do unikania, przynajmniej moim zdaniem, przydaje się tylko do unikania ataków naziemnych przeciwników. O, i oto jest druga animacja, o której wam mówiłem. I są one jednak wybierane losowo, ponieważ ostatni raz, kiedy walczyłem z tym przeciwnikiem, Mój, mój Megazord po prostu poszybował, poszybował w przestworza i zniszczył go swoją ptasią formą. No ale mniejsza z tym. To już wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek z serii Zagrajmy w Choujin Sentai Jetman i do usłyszenia w kolejnym. Póki co jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć! I wyłączamy. Tyk.